Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, jak zawsze na początku zapraszam na zakupy do sklepu snumizmatyka.pl, internetowy sklep dla kolekcjonerów. Link do tego sklepu znajdziecie w opisie pod filmem oraz kod rabatowy w wysokości 10%. Kod brzmi ROSTEK 2024. Kod jest ważny do końca roku, jest wielokrotnego użytku. Wejdźcie na stronę, przejrzyjcie ofertę sklepu, a może coś uda Wam się znaleźć, co potrzebujecie. Także zapraszam do sklepu. Oczywiście zapraszam także do czytania opisu pod filmem. Moi drodzy, dzisiaj 5 groszy z 1935 roku. Przejdziemy sobie teraz do opisania monety. A więc waga monety jest to 3 gramy. Średnica jest to 20 mm. Moneta jest wykonana z brązu. Lan, bok, obrzeże gładkie, stempel zwykły, moneta <clears throat> obiegowa. Projektantem monety awersu i rewersu był Wojciech Jastrzębowski, a nakład monety z 1935 jest to 4 660 000 sztuk. Opiszemy sobie teraz awers. <clears throat> Jak widzimy, w centralnym punkcie umieszczono godło stylizowanego orła w koronie. Powyżej mamy rok bicia. W otoku mamy Rzeczpospolita Polska, inicjały projektanta WJ. Pod łapą orła, w łapie orła znajduje się herb Kościesza, ówczesny znak Mennicy Warszawskiej i dwa przerywniki w formie rombów. Na rewersie, jak widzimy, jest cyfra 5, nazwa nominału groszy i dwa ozdobniki w formie roślinnych. 5 groszy przy tak małym nakładzie naprawdę potrafi sporo kosztować. Moi drodzy, ciężko naprawdę znaleźć ogólnie monetę w stanie pierwszym i w kolorze czerwonym. Jest to praktycznie awykonalne, ale <laughs> pewnie się kiedyś z jakiejś kolekcji wysypią, także będę cierpliwie czekał. A my sobie przejdziemy teraz do Allegro i moi drodzy, mamy 5 groszy 1935 oraz cena, to znaczy zakup na kup teraz.
280, no 290 zł. Pierwszy egzemplarz, który tutaj mamy. 250 zł, 239 zł. To są, moi drodzy, stany takie drugie plus 3 i naprawdę te ceny nie są przesadzone. Tu już mamy stany nieco gorsze i one są nadal powyżej 50 czy tam 60 zł. No stany już anogalne, więc proszę zobaczyć, plus 3 za 49 zł. Także jak widzimy, zobaczmy, jaka jest najtańsza. Na razie 29 zł, jak widać. 22, 20 zł, 18 zł. Ale widzę, że jest strona jeszcze druga, także ją otworzymy. To nie. Mamy 15 zł. Mocno obiegowe 15, 14. No jak widać, za 12 zł da się kupić najtańszą sztukę, ale moi drodzy, warto sobie poczekać, odłożyć pieniądze i kupić sobie po prostu ten lepszy egzemplarz, że tak powiem. Przejdziemy sobie teraz do OneBit. Moi drodzy, dzisiaj będą 4 pozycje. Jedna pozycja będzie bez gradingu i 3 w gradingu. Zacznijmy tą od tej <clears throat> bez gradingu i później polecimy w grading, który będzie od najtańszego do najdroższego. I moi drodzy, jak Wam się teraz wyświetla, 5 groszy, dopisek mennicze, stan 1. Naprawdę bardzo ładny egzemplarz. Cena wywoławcza była 300 zł, a ta moneta bez gradingu sprzedała się za 2083 zł. Kupa kasy. Teraz przejdziemy sobie do monet ogradowanych. I moi drodzy, teraz Wam się wyświetla 5 groszy 1935 NGC MS64RD. Naprawdę przyzwoity egzemplarz. <laughs> Bym powiedział nawet bardzo przyzwoity. Jedyny, który znalazłem w kolorze czerwonym, czyli z dopiskiem RD. I moi drodzy, cena wywoławcza za tą monetę było to 1500 zł, a moneta sprzedała się za 2912 zł. Za RD w sumie niska nota MS64, a zarazem też wysoka. No ale to tylko można powiedzieć 3000 zł, tak?
Przejdziemy sobie teraz do następnej i moi drodzy, jak Wam się teraz wyświetla, 5 groszy 35, mennicze, kolor RB, czyli czerwono-brązowy, z dopiskiem Max, jedyna świat i tak dalej. Naprawdę przepiękny egzemplarz i moi drodzy, cena wywoławcza za tą monetę było to 1000 zł, a moneta sprzedała się za 4830 zł. Naprawdę spore pieniądze. No i przejdziemy sobie teraz do ostatniej, moi drodzy, monety 5 groszy, które Wam się teraz wyświetla, z 1935 roku, mennicze, kolor BN, czyli brązowy, wyśmienite. NGC MS66 BN Max Świat. I moi drodzy, naprawdę bardzo ładny egzemplarz. Cena wywoławcza 1000 zł, a moneta sprzedała się za 7820 zł. Kupa kasy za 5 groszy z 35 roku. Także moi drodzy, naprawdę jeśli chodzi o monety groszowe II Rzeczpospolitej Polskiej, jest naprawdę problem w ich zakupie. Także kto ma, ten ma. Moi drodzy, jeszcze taki mały unboxing. Dostałem list polecony od mojego siostrzeńca Fabiana. Zresztą pozdrawiam Cię, Fabian. Też już pomału zapalony numizmatyk. Otworzę sobie kopertę, którą on do mnie wysłał. Moi drodzy, mniej więcej wiem, co jest w środku. Pokażę Wam, o, że to wysłał mi Fabian. O, dobra. I moi drodzy, Fabian przygotował dla mnie, jak to się mówi, guzik. Guzik. Czekajcie, muszę troszeczkę teraz. O, jeszcze trochę. O. Mamy tu guzik YouTube za 10 tysięcy subskrypcji. Dziękuję Ci, Fabian, bardzo za przesyłkę, za ten przycisk, który sam zrobiłeś. Także fajnie, super, dziękuję. Moi drodzy, jeszcze jedna sprawa. Jeśli chodzi <clears throat> o subskrypcję, widzę, że nagminnie ktoś sobie wchodzi, subskrybuje i zaraz po filmie odsubskrybowuje mój kanał i wali łapkami w dół. Nie bardzo się tym przejmuję, ale denerwuje mnie to, że no ktoś ewidentnie źle mi życzy, a ja życzę mu wszystkiego dobrego. Dobra, moi drodzy, kto ogląda bez subskrypcji, zapraszam. Nic nie boli, nic nie kosztuje. Proszę zasubskrybować. Będzie mi bardzo miło powitać nowych subskrybentów. Oczywiście chcę podziękować moim aktualnym subskrybentom za komentarze, za lajki, za dislajki. Dziękuję również moim wspierającym. Doszedła jedna osoba na YouTube, która wspiera mój kanał. Dziękuję, Łukasz, za wsparcie. Oczywiście również dziękuję moim patronom z Patronite. Także, moi drodzy, jest to na tyle. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.